O, będę czarna, ja lubię być czarna.
No to.
Moją pasją jest bycie czarnym, rozumiesz?
No, moim pasem też bycie czarnym jest. Tego, ready zrób.
A wszystko dodałeś?
Skup się, skup się. Tak.
Ale wszystko dodałeś?
Tak, dodałem. Hello, Shibe. To jest Phasmophobia. Z przyjaciółką. Która się 5 lat będzie ładowała. Oczywiście. Bo jak gdyby nie inaczej, nie?
No ja tu mam jedną latarkę.
No bo nie kupiłaś. Daj mi tego. Chodź tu. Wyrzuć mi tego. Termometr. G.
Boże, jak tu czerwono!
Rarr. Lubisz tak.
O.
Są.
Jaki? Jaki to jest? Mamo.
No ty się interesujesz psem, ja się interesuję duchem, zajebiście. O, otworzył coś.
Lustro.
To jest 15 stopni.
Na razie chodzę po pokojach i w sumie nigdzie nic nie ma.
Kurwa, nigdzie go nie ma.
O fuck.
Okej, nieważne. Gdzie, skąd się zespił? Ile? Ile jest?
Wie.
Dobra.
Dobra, już nic.
17.
Ghost hunting.
Ej, no nigdzie go nie ma. Nie mogę go nigdzie znaleźć, kurwa.
No było lustro.
Ty, piwnica może być. Tu? Dalej nie ma. Tutaj jest pralka. Chodź do garażu.
A, co tam gadasz?
Jak się zamkną drzwi, to jest hunt, pamiętaj. Pamiętaj.
Prawie zdechłam. Pojawiła mi się...
Najprawdopodobniej jest tutaj. Tak, tu jest. 7 stopni.
Ale co, w garażu, czy bezpośrednio tutaj w tym korytarzu?
Pomyśl, kurwa. 8 stopni dalej. Co to jest? Kamera. Chodź tu z tym MFM. Włącz go. Ty mówiłaś o jakimś lustrze. <gasps> Chodź tu.
Shade. O Boże! No tak, nieśmiały.
O, to może naszą dwójkę naraz zabić?
Actually, to ja zjebałem.
Czemu?
Zniszczyłem lustro, bo chciałem zobaczyć, gdzie on jest.
Ja mam trik na lustro.
Dobra, dawaj Sunny Meadows. Teraz ja sobie tutaj...
A jak ty kupujesz, to czasem nie daje się to na dwie osoby, czy tylko na jedną osobę to leci?
Co leci?
Gdzie są korki? O, jest takie wielkie. Czemu babcia do mnie dzwoniła? Halo.
Czy my jesteśmy właśnie w Sunny Meadows? My jesteśmy w Sunny Meadows! Jej! Wow! To tak, ja te...
Czekaj, no, ja zrobię szybkie ZW.
No to cóż, przeglądamy się po szkole.
Dobra, no bo ja będę w razie czego zdjęcia robić z tych, nie wiem, kości czy coś jak będą.
Najgorzej będzie, że to będzie tego, dziecko duch. To wtedy będziesz, no, będziesz wykastrowana.
No to dupa. Ej, bo tu mój dziadek wózek zostawił chyba.
Przestań!
Nie! Aha, ale no mój dziadek tam wózek zostawił, no.
Gdzie? Pokaż mi. Gdzie jest twój dziadek?
No patrz, no. Mój dziadek teraz pełza.
Będzie dobra będzie tego, jak duch się okaże dziadkiem.
Ej, ja skisnę. Ty czemu tu strzykawka jest?
Cio, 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 cio.
Halo?
Okej, myślałem, że Hunt jest, dobra. Strzykawka, żeby ci wsadzić w dupę.
Nie, ktoś chyba sobie w żyłę walił.
Czekaj, bo tu jest coś. Ej, mam tu coś, chodź tu. Chodź tu.
Ciągnij się.
No dobra, to cię zostawiam na pożarcie duchowi. Aha, no i taka jesteś, dobra.
Nie zdążyłam zdjęcia duchowi chyba zrobić.
Obrażam się na ciebie. Ty, Han. Ty, co?
Nie zdążyłam zdjęcia duchowi chyba zrobić. Ej, ty masz jakieś dowody?
Na razie nie mam, mamy mieć dwa dowody.
Myślałam, że tutaj są dureksy, a to chyba opakowanie po chusteczkach higienicznych.
Może zajmiesz się duchem, a nie kurwa dureksami?
Ja nie umiem drzwi otworzyć, pomoc!
Ciągniesz albo pchasz.
Ha, ja je pchałam, a to się ciągnie do...
Ja pierdolę, o ja pierdolę.
Dobra, mam stópkę.
Mam metronom, mam ogród.
Ej, stópka, mój dziadek i wózek.
Ej, imagine wsadzić tego ducha w pralkę. Ej, imagine wsadzić ducha w pralkę.
Jaki duch pralkę, ha?
Ty masz termometr?
Nie, mam EMF-a tylko i aparat. Ej, chcesz krzesło do BDSM, bo tu jest darmowe.
Ja mam coś lepszego. Ja mam piec!
Co masz? Piec do...
Mam duży piec wielkości człowieka.
A ja znalazłam cały pokój oblany keczupem i tu pełno flaków.
No to Niemcy bardzo się cieszą na tą mapę. U mnie coś zawarczało.
Chłopie, ja się cykam, bo tu się co chwilę jakieś drzwi otwierają.
Same z siebie? To tu masz ducha.
No, już dwie pary drzwi przede mną się otwarły same z siebie i w ogóle widzę tu wiaderko pełne farby czerwonej.
A to jest mało istotne akurat. Zabij się. No to masz tego ducha, I guess. Zostań tam.
Dobra, jestem z powrotem u góry, ale nawet nie wiem, w której części budynku.
Miałeś zostać tam, gdzie się trzęsło krzesło.
Dobra, czy ja właśnie słyszałam krzyk?
Co słyszałaś?
Nie ruń się, chyba słyszałem, jak coś krzykło.
Hunt jest, hunt jest!
Chłopie, za mną się przed chwilą drzwi zaczęły zamykać i ja nie wiedziałam, co robić, więc się skitrałam pod grzejnik.
On jest na górze. Bo zakluczył górę. Dół jest odkluczony.
A ja właśnie chyba jestem na górze.
Dobra. W takim razie we are going to find out. Ej, to weź tam mu coś mów.
I dobra, chyba hunt jest, nie wiem.
No, są zakluczone drzwi, więc jest hunt.
Ale dosłownie chwilę temu jeszcze otworzyłam te drzwi i zamknął mi. Gościu mi odciął ostatnią drogę ucieczki.
Dalej jest hunt. Ja mam zakluczone, nie wiem czemu.
Jezu, ja już myślałam, że ty nie żyjesz.
Kurwa, wypuśćcie mnie. Ty, bo jestem zakluczony i nie mogę nic zrobić. Tą rundę robimy 17 minut, jakby co, ci powiem. Nie wiem. Ej, on się zbugował czy co, że robię hunta ciągle? Nie ma hunta już. Ja jestem w piwnicy, na dole.
Jest, są zaraz zamknięte, kurwa mać. Skończył się hunt.
Hunt się skończył.
No kurwa się mówiłem to przed chwilą. Jo, halo. Halo. Nie wol w ten dzwon, kurde. Teraz jak mam tom, to idziemy.
Cały czas mam odpalonego EMF-a. Non-stop. Nawet go nie chowam. I nic nie było. Masz jakieś dowody?
Czy jakiś dowód mam? Nie.
Nie masz dowodów?
Nie.
Kurde. Ja w ogóle chodzę i mam cały czas mikrofon odpalony, ten zwykły. Jakby no duch mnie cały czas słyszy, tak? Ale nic.
O kurwa, czekaj.
Dobra, ale babcia kebaba przywiozła w końcu.
A co to?
Nie. Dobra.
Słyszę kroki, cicho. Cicho. Słyszysz?
No właśnie chyba tak.
Mamy ducha! Ta, jest duch.
Ej, słyszałam warczenie.
Ale nie ma hunta chyba. O, trzy.
Jezu, zdechnę!
Ginę, ginę.
Nie!
Uciekaj.
Chyba nie!
Uciekaj. We found the ghost.
Go.
Halo.
Chłopie, myśmy koszmar wzięli.
No i? Ja wiem.
No i?
No to dwa dowody powinien ci dać.
Ja wiem.
No właśnie ja nie miałem ani jednego.
Na razie to nie wiedzieliśmy, co się dzieje. XD. Okej, w tym momencie się poddała już. Już widać po niej, że się poddała. Więc no, więc w takim razie tyle byłoby. Ona się z wami żegna. Ja się z wami żegnam, bajo.